Witam w kolejnej gierce na kanale TFT. I tak sobie testowo zagramy, bo chciałem zobaczyć, jak będzie. O kurde, ile szpatułek. Jak taki odcinek, czy wam się spodoba, czy nie. Tak po prostu testowo. By zobaczyć, jaki będzie odbiór, nie? I tyle. Muzyczka w tle sobie jakaś to będzie leciała. A ja tutaj będę kombinował z ustawieniami, co mi tam poleci, żeby było fajnie. Więc zobaczymy, czy będzie spoko, czy nie będzie spoko. Więc wszystko się okaże w trakcie. Okej. Na razie tak, no bym powiedział bez szału. Mutant, Protector, złomiarz. Ten ze szpatułą na razie wyjebka. Dobra, może na razie tak. Nic tu więcej na razie nie ustawimy. Oj, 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 oj. A, i gramy ten tryb Hyper Roll, ten taki szybszy, nie? Żeby odcinek nie trwał nie wiadomo ile. O kurde, dwóch mafiozów. Serce ochroniarza, taki... No mi na razie żadnych ochroniarzy nie poleciało. Weźmy to. No, tak jak myślałem, kurwa. Nic się nie zmieniło. O! Złomiarz. I złomiarz. A tych też weźmy na razie. Nie wiadomo, co potem poleci. Więc się zaraz sprawdzi. Na razie nie będziemy przewijać. Mam jeszcze jedną walkę z minionkami. Protektor, złomiarz. To by miało sens. A weźmy tą też, bo może potem też poleci. Oho. Ja gram z jakimś typem, który... Czemu on ma tylko dwóch? Teraz to już gościu za późno, teraz to już może być po tobie. Ten Cho'Gath... Aha, bo on ma Cho'Gatha. Cho'Gath jest za dwa. Ty, jeszcze mnie pokonał. Nie wierzę. A go kurde pocisnąłem. Karma szybko wróciła. Dobra, co my tu mamy? Weźmy płaszczyk. Akademik, złomiarz. Kurde, akademik. Akademik też by spoko był. No tego to na pewno nie zrobię i tego. O, kolejny akademik. Może złomiarz i akademik? To na razie to ten złomiarz tylko raz poleciał.
I Akademiak, <laughs> Boże, Akademik też słabo leci. Mafiozo też tu leci. Kurde, no nie wiem. Mafioza. Kasadin. Chociaż ten też będzie protektorem, jak tu dam. No. Może akademik lepiej? Na razie. Jezus! Kasadin. Co jest? Nakręcany, innowator, najemnik osiłek, złomiarz. A to jeszcze złomiarz! O Boże, jaki jestem tępy. No i widzicie, tak to jest, jak się wszystko szybko robi. Ale nie, no mafiozów chyba nie będę robił. Chociaż kurde, leci ich bardzo dużo teraz. Nie wiem, czy potem nie zmienię. Może. No ale się Ojej, ojej, ojej. Biją mocno. Biją mocno. Nie podoba mi się to. Kurde, co ta gra tak jest cicho? Ale w ogóle żadnych nie ma. Nie, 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 muzyczka to nie. Nawet dźwięków nie słyszę otoczenia, nic. Dziwne. Dobra, tu jest złomiarz. Kolejny złomiarz. Kuźwa. Dobra, panie akademik, na razie wiesz. No tu widzę, że może na mafiozę zmienię zaraz. Ma więcej sensu nawet. Szkoda, że ten nie leci. Ajajaj, jakie to są trudne wybory. Nie wiem, jak to zrobić. Jakieś pomysły. Kurde. Jest jakiś przedmiot. A, bo ten mi zabiera akademików. No to jednak trzeba zmienić. Niestety. Bo tak to daleko nie pociągniemy. Dobra, to trzeba zmienić. Damy Dariusika. Tego mogę już sprzedać. I tego też. Mamy Dariusika i Twisted Fate'a. I Dobra. Ty elo. Dobra, sprawdźmy, co będzie potem. Ochroniarz. Akurat no jeszcze jednego mafiozy damy i będzie git. I potem do złomiarzy idziemy.
Tutaj niby tak, tak. Chyba złomiarzy. Co tam jeszcze nam potrzeba ze złomiarza? Okej, tacy są złomiarze. Jest tam zabójca, jest. Zaraz będzie trzeba coś ułożyć. Serce złomiarza, o proszę, jak się ładnie złożyło. Nice. Kurde, teraz dodam tego, to będzie 4 złomiarzy. Kurde, tylko ja bym chciał mafiozę. Te złomiarze co dają? Dobra. To Kassadinowi damy tego. Kurde, na razie to tak nie chcę. Na razie to tak nie chcę. Sorry, się rozłożyłem na tym fotelu. Nie wiem, czy mnie było dobrze słychać, jak gadałem. Co teraz? Co teraz? No dobra, Kassadina mi jednego brakuje. Już będzie i będzie na trójeczce, więc spoko. Gościu też widzę. Robi Kassadinka i coś tam. Wyjebane. Oj, proszę. No i co, złomiarz czy mafioska? Daj im złomiarza na razie. Tego rozstawmy tak. Zobaczmy, co nam tu wyleci z tych przedmiotów. Oby coś fajnego. Oby pas giganta to damy Kassadinowi. Będzie napierdzielał mocno i się będzie leczył. A potem się zobaczy. Jeszcze fajnie, jakby jeden Blitzcrank wyleciał. I jeden ten Shaco. Shaco, Choco, Pako. I będzie git. A potem... Kurde. Nie. Nie ma. To inaczej. W sumie nie inaczej. Nie mogę zrobić inaczej. A kto mi zabroni? Co tu mamy? Łezkę? Nie. Że łezka mi się teraz... Dobra. Sprzyjające szczęście. Dobra, mamy Szako Pako na dwójce. O, i kolejny złomiarz. Chyba zrobię złomiarzów na szóstkę. Bo się nawet uda.
No Szako Pako. Więc chciałbym, żeby mi złomiarze leciały teraz. Nice. To dodamy tego Szako Pako. Szako Pa... A, jeszcze nie, Boże. Dobra. Nieważne, nic nie było. Nic nie widzieliście. To był błąd przy pracy. Nic nie było, nic nie było. Tego może zamienię na tego złomiarza. A nie, nie mogę go zamienić, bo to jest mafioza. Ale tego może zamienię. Bo ten będzie lepszy, tak? I będzie się kombił z Szako. Z Szako Pako. Więc będzie git. O Boże. Co tu się dzieje? Muszę rozdać te... A co jakbym dał? Ja muszę to spróbować. Możecie mnie mieć za głupka. Ale ciekawe, czy by huragan Runana zadziałał na Kassadinie. Muszę to zrobić. Przepraszam. Czemuś się nie dodał. Tyk i tyk. Dobra, mamy trzech mafiozów. Mamy jeszcze kurczaki. To zaraz. Zobaczymy. Może damy te rękawice złodzieja Dariusowi. Tutaj mamy złomiarza jednego, tak. I mamy drugiego. To akurat będzie 6. No. Okej. Ktoś tam jeszcze jest lepszym złomiarzem? Takim, który bije? Jest tankiem? Nie ma. Tylko ten, co tego mam. Kurwa, nic nie poleciało, ale gówno. Dwie jednostki, które zaczynają walkę w pierwszych rzędach, zyskują 40 obrażeń od ataku. W dwóch pierwszych rzędach. Astralne leczenie. Dajmy do obrażeń, bo mi obrażenia są potrzebne. Darius. I sprzyjające szczęście na tego. Dobra, mamy złomiarza. Nice. Tu jest zaklinaczka i uczony. Złomiarz. Nie, to chyba nie. Co mi to zostało? Portal z J. Co mi tu zostało? No zobaczymy.
Today I don't feel like doing anything.
Dobra, wygranko. Wygranko jest. Więc spoko. Więc spoko. Trudl. Trundl. Trundl się przyda. Trundl się przyda. O, kolejny złomiarz. Okej.
I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see I don't attain.
O, jest, okej.
Keeps the silly game we play,
To spoko.
Now look at this.
Może damy na tego, co?
Magnet keeps attracting me.
No nie wiem, czy go na dwójkę zrobię, bo mi coś nie leci.
I think I'm first, but surely finish last.
Coś mi nie leci. Ale widzę, dobrze się to kombi nawet. Nawet spoko idzie. Podoba mi się. Podoba mi się! W końcu coś mi wychodzi w tym. O, a propos dwójki. A propos dwójki, co? To może zróbmy tak, że złomiarz się zmieniać będzie. Pana Robaka. O! O! Będę mógł za ten. Tego złomiarza będziemy dawać, czy tamtego? Potem sobie nagle zmienimy może.
Stoner, Mr. Solo Dolo.
Tutaj kto jest jeszcze złomiarzem?
Within his dreams, he sees the
No, to by się kombiło fajnie. Jakbym tego zamienił potem na tą, co jest też uczona. Dobrze, dobrze, dobrze. Spokojnie. Powoli, powoli.
girl he wants don't seem to want him to.
I tak tego będę mógł zmienić sobie. Uuu, kurwa! Dobra. Temu dajmy to na razie. A kto ty tutaj? Ty mi tu niepotrzebny. Dusza, innowator, nie, nie. Nie, nie, nie. Trundl to wiadomo, bierzemy. Kolejny mafiozo. Nie, tego nie chciałem. Chciałem tą taką fajną. Tutaj się oczy świecą. Była! Kuźwa! Za szybko klikam. Mafiozo zabójca. Chyba że mafiozo zabójcę. Nie, bo czworek czterech nie zrobię. Nie, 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 to nie ma sensu. O, ale jest ta. Elo! Kurde, jak to idzie te dzisiaj. Aż nie wierzę. A jak nie, bo gram bez nagrywania, to mi tak nie idzie. Jak to nie mogę? A, jeszcze nie.
Chyba mi nie poleci ona, wiecie.
Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien,
Nie widzę jej tu.
Elle dit qu'il n'est jamais très loin,
Dobra, to ciebie możemy wywalić. Byś nam nie zabierał miejsca na stole. Kolejny trundl. Dobrze ja mówię? Trundle, trundle. Dobrze mówię. Dawaj, dawaj, dawaj. Oj, oj, oj. On ma wybuchowych. O Jezus. O Jezus. O nie. Kurde, my też z tymi wybuchowymi wygrać ze mną. No ale teraz oni będą mieli składnik tarczy 60 punktów, to może będą wytrzymalsi. Ja bym może zrobił tak? Tego dał tu. Uuu, determinacja kolosa. To tym bardziej dam na trundla.
Qu'on y croit ou pas, y aura bien un jour où on n'y croira plus.
Poczekamy jeszcze troszkę. Bo może mi wyleci ta... Jak ona tam miała? Nie pamiętam. Ta taka fajna.
Des génies, dites-nous qui donne naissance aux irresponsables.
No, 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 no.
Tout le monde sait comment on fait des bébés, mais personne sait comment on fait
Pieniążki. I determinacja. Uuu. Nie, no nie, damy jej. To damy tu. Jaki tu jordel? Nie chcę jordla. Ja chcę tą taką fajną. Tylko że same teraz złoto już lecą i nie wiem, czy ona mi wyleci. Jest! O nie, nie zdążyłem. Kurde, nie zmieniłem jej. Ajajajajajajaj, karamba.
Où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché?
Jakoś to tam leci.
Ça doit faire au moins 1000 fois compté mes doigts.
A to jest kto inny. O nie. Pokonał mnie. Oj, koniec. Które miejsce? Trzecie, no dobra. Mam nadzieję, że wam się podobała taka krótka sesja z TFT. I dajcie znać, czy wam się to podoba. Może jeszcze troszkę czasem zrobię. Tak od czasu do czasu też coś nagram jeszcze z TFT. Pa, pa!